Ja to jestem ciekawa, ile z Was osób wysoko wrażliwych ma A D H D. A D H D ruchowe, emocjonalne lub mieszane. Nazywam się Paulina Lupa i jako osoba wysoko wrażliwa nagrywam tutaj właśnie treści na temat tej, e, wysokiej wrażliwości z własnego doświadczenia, jak i z różnych mądrych książek, ale dzisiaj tylko po prostu mam pytanie. Czy rozpoznajesz u siebie A D H D, czyli dodatkowo do swojej wysokiej wrażliwości masz A D H D ruchowe, czyli bardzo dużo się ruszasz, dużo masz energii, musisz wręcz tą energię wytrzepywać z siebie po prostu. Musisz dużo, e, dużo cię interesuje, ta dopamina cię tam po prostu kręci. Ale jest też druga strona, kiedy nagle przychodzi zjazd. E, bardzo widać to u dzieci. E, mam taką koleżankę, jej córka jest właśnie A D H D ruchowe i po prostu mała ma siedem lat i potrafi naprawdę tu się bawić, tam tego, tu z dziećmi, słuchajcie, tu to robić, tam to robić, wszędzie jej pełno i nagle przychodzi taki zjazd, że ona siada, bierze palec, kciuk do, em, do buzi i ona się w ten, w ten sposób wycisza. Oczywiście pracujemy nad tym, żeby tego kciuka nie brała, no bo siedem lat to już za dużo na takie rzeczy. Próbujemy to zamienić, ale pomagam koleżance. Ale właśnie jest ten, u dorosłych A D H D widzę, ponieważ ja nie mam A D H D, widzę to, e, u innych, na przykład u mojego partnera. On po prostu cały czas musi być w ruchu, robić, robić, tu robić, tam zrobić, po prostu coś niebywałego. Taki pracuś z niego, taki po prostu rób. Em, zawsze mówi, przecież ja nie jestem nierób. Jak mówię, nie rób tego, ja nie jestem nierób. Mówię, wiem, wiem, jesteś rób. <laughs> Bardzo dużo tej energii jest, e, właśnie do wyczepywania, ale też trzeba pamiętać o tym, że osoby A D H D z ruchem ruchowe też potrzebują po prostu odpoczynku i on najczęściej mówi, że idzie poleżeć, bo rób to znaczy, że jesteś w poziomie, a jak jesteś w, e, poziomie, w pionie, a jak się kładzie w poziomie, no to wtedy wyrównuje trochę tą energię jakoś i jest mu lepiej. No jest jeszcze A D H D emocjonalne. Mm, em, to też się dowiedziałam właśnie od osób, z którymi się spotykam, e, na żywo w Poznaniu, bo organizuję takie spotkania dla osób wysoko wrażliwych raz w miesiącu, czy też się widzimy czasem na spontanie gdzieś jeszcze. E, w każdym bądź razie, e, koleżanka, właśnie od niej się dowiedziałam, że jest jeszcze A D H D emocjonalne i rozpoznaję to A D H D u mojej mamy. I moja mama jest osobą wysoko wrażliwą, czyli to jest, wiecie, tysiąc razy mocniej odbierasz mo-, jakby ten świat intensywniej, a u A D H D emocjonalnego odbierasz ten świat dziesięć tysięcy razy mocniej. Ja to tak nazywam. To nie jest jakiś mądrych książek, tylko ja widzę tą różnicę i, e, i u koleżanki też to, e, obserwuję. No i, no i tak naprawdę zastanawia mnie, aha, no właśnie, te dziesięć tysięcy razy mocniej, no jest to po prostu dużo większe przeżywanie, tak? Dużo więcej potrzebuję rozmowy na temat, y, y, mm, bardziej głębiej zanalizować, wręcz bym powiedziała, tak jak moja mama ma, y, że czuje cały świat, czuje innych ludzi bardzo mocno. Pamiętam, jak był World Trade Center, jak był atak terrorystyczny, to po prostu moja mama wszystko czuła na sobie. Ona strasznie płakała, przeżywała to niewiarygodnie. Teraz wszystkie sytuacje, które dzieją się ze, ze świe-, na świecie, szczególnie u nas tu w Polsce. Sama mieszka za granicą, ale ona tak czuje tą Polskę. Także wiecie, e, no niesamowite to A D H D jest emocjonalne i ona też, e, w wieku siedemdziesięciu sześciu lat w końcu zaczęła rozumieć, dlaczego jej życie tak wyglądało, a nie inaczej. No i oczywiście jest jeszcze A D H D mieszane. Em, no jestem ciekawa, czy jesteś wysoko wrażliwą osobą z mieszanką A D H D ruchowym czy emocjonalnym, a może właśnie mix. Daj znać w komentarzu, e, nie tylko dla mnie, ale też dla innych, żeby zobaczyli, że, em, że to też jest ważny element rozpoznania u siebie, bo wtedy będziesz wiedzieć też, co masz robić, albo już po pierwsze zrozumieć siebie. Zobaczymy, ile osób jest właśnie z tą mieszanką. Mm, i żeby zobaczyć, że nie jesteś sam czy sama na tym świecie taka właśnie inna, dziwna. Także czekam na komentarze. Jeśli się podobało, proszę serduszko. Jeśli chcesz oglądać dalej kanał, subskrybuj, żeby ci nie uciekło. No i do zobaczenia.